Juliusz Sabak, witam Państwa w skanerze Defence dwadzieścia cztery. Tym razem wyjątkowo skaner nagrywamy w Kielcach podczas targów, a moim gościem jest dzisiaj pułkownik Michał Marciniak i tutaj będę się posiłkował kartką, pełnomocnik M O N do spraw pozyskania i wdrożenia do Sił Zbrojnych R P systemu Wisła.
Zgadza się.
No właśnie, ale dlaczego, dlaczego systemu Wisła? Czyli zacznijmy od Wisły. To Wisła to jest program obrony przeciwlotniczej średniego zasięgu. Umowę przynajmniej w pierwszej fazie mamy już podpisaną, więc jak wygląda w tej chwili wdrożenie do Sił Zbrojnych systemu Wisła?
E, tak, e, przede wszystkim e, utworzenie stanowiska pełnomocnika do spraw dedykowanego programu było pierwszym krokiem do e, tego, żeby zarządzać e, dużym programem modernizacyjnym w sposób, w sposób programowy. Czyli tak jak przewidują to metodyki zarządzania projektami i stąd w tytule jest system Wisła, dlatego że system Wisła był pierwszy zakontraktowany. W dwa tysiące osiemnastym roku została podpisana umowa główna ze stroną amerykańską na pozyskanie elementów systemu Wisła. Następnie zostały podpisane kolejne umowy z rządem amerykańskim, kolejne umowy z przemysłem polskim i etap kontraktowania w systemu Wisła praktycznie mamy zakończony. Obecnie trwa etap produkcyjny, czyli przyjmowania pierwszych elementów produkcyjnych.
No i szkolenia żołnierzy, bo to warto powiedzieć, że szkolenie odbywa się tak naprawdę równolegle z tą produkcją.
Tak, w tej chwili, w tej chwili w Stanach przebywa kilkudziesięciu żołnierzy na szkoleniach w Fort Sill i w Fort Lee. Kilku już, kilkunastu już wróciło z tego szkolenia. W bieżącym roku i, i na początku przyszłego roku wysyłamy kolejną ekipę, tak żeby osiągnąć gotowość personelu obsługującego system Wisła w październiku przyszłego roku, kiedy rozpoczniemy sprawdzenia integracyjne, czyli System Integration Checkout, który jest planowany na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Toruniu.
No a jeśli chodzi o produkcję, to produkcja już taka fizyczna seryjnych egzemplarzy się zaczęła. Jeden e, można zobaczyć w Kielcach na ekspozycji zewnętrznej. E, nie tylko wyrzutnie, bo widziałem, że są tam też pojazdy związane z załadunkiem e, uzbrojenia. Jak to wygląda? Bo, bo nie jest to żaden prototyp, nie jest to jakiś model badawczy, to jest normalna, seryjna, pierwsza wyrzutnia wyprodukowana w Polsce.
Tak, Wszystkie elementy, które są prezentowane w tym roku na M S P O, zostały wyprodukowane w Polsce, oczywiście z wyjątkiem kontenerów startowych, które, które są dostarczone od rządu Stanów Zjednoczonych. Natomiast wszystkie elementy towarzyszące, czyli pojazdy, w tym również wyrzutnia, zostały wyprodukowane, wyprodukowane w Polsce i rzeczywiście nie są to prototypy, są to pierwsze egzemplarze produkcyjne. Te pojazdy przeszły już serię testów i sprawdzeń. Praktycznie te pojazdy za chwilę zostaną dostarczone do sił zbrojnych w takiej konfiguracji, w jakiej są prezentowane obecnie na targach. Warto podkreślić, że jest to chyba pierwszy i ostatni raz, kiedy elementy Wisły pojawią się na targach kieleckich, dlatego że w tym roku chcieliśmy pokazać, że od podpisania umowy do wykucia czegoś w metalu potrzeba troszkę czasu i wysiłku, ale wspólnie z polskim przemysłem udało nam się to, no, udało nam się to zrobić. Niestety w przyszłym roku na targach nie będziemy pokazywali sprzętu, bo ten sprzęt będzie na poligonie. W przyszłym roku rozpoczynamy procedury integracji całego systemu, łącznie z elementami amerykańskimi, dlatego Wisła jest tylko w tym roku i, i koniec.
No to ja myślę, że to jest dobra informacja, że Wisła nie będzie stała na ekspozycji przez następne pięć lat, tylko wchodzi do sił zbrojnych razem, w zasadzie w ramach całego systemu, no bo tu przechodzimy do tego tematu, który wszyscy bardzo lubią, czyli system I B C S i po co zdecydowaliśmy się na system amerykański, którego wtedy jeszcze, jak wielu mówiło, nie było.
No tak, dyskusje na temat systemu I B C S są praktycznie w przestrzeni publicznej od momentu, w którym zawarliśmy umowę. Rzeczywiście kupiliśmy system, który na obecnym etapie jest w dalszym ciągu, po stronie amerykańskiej możemy nazwać, że cały, cały czas jest rozwijany, natomiast w tej chwili ten system jest testowany przez żołnierzy U S Army i podjęto w dwa tysiące siedemnastym i dwa tysiące osiemnastym roku podjęto ryzyko, żeby wejść w ten system i to ryzyko się opłaciło, ponieważ dostajemy zupełnie nowy generacyjnie system, system dowodzenia, jakim jest system I B C S.
Czyli tak naprawdę zaczynamy z systemem, do którego Amerykanie dochodzili i będą go dopiero wprowadzać.
Tak, warto też podkreślić, że Amerykanie nad tym systemem pracują od dziesięciu lat, wydając kilkaset milionów dolarów, więc zbudowanie takiego systemu, zwłaszcza opartego na sieciocentryczności, to nie jest kwestia dwóch, trzech lat i niskich nakładów finansowych. To są naprawdę grube, grube miliony, setki milionów dolarów, żeby dojść do momentu, w którym jesteśmy dzisiaj. I wiemy, bo bierzemy udział zarówno w sprawdzeniach te, tych, te, tego systemu w Stanach Zjednoczonych, w strzelaniach na żywo w, w Nowym Meksyku, że rzeczywiście ten system działa i jest szansa, że nie jest szansa, jest pewność, że ten system zostanie dostarczony w takiej konfiguracji, jak jest teraz.
Czyli tak naprawdę wiemy, jak system się zachowuje w momencie testów i trzymamy rękę na pulsie. Mówię my, mając na myśli w zasadzie pana, czyli Siły Zbrojne i, i Ministerstwo Obrony i cały program. I tutaj chciałbym przejść do jeszcze jednego takiego tematu, który często się pojawia, czyli hasło sieciocentryczność, bardzo takie chwytliwe, tylko co to w zasadzie znaczy, że system I B C S jest sieciocentryczny i że Wisła będzie sieciocentryczna.
No tutaj sieciocentryczność w systemach uzbrojenia jest czymś nowym. W ogóle ta, ta pojęcie sieciocentryczności pochodzi z, bardziej z obszaru komunikacji, bardziej, bardziej z obszaru I T. Natomiast i w, w tamtych obszarach sieciocentryczność oznacza mniej więcej to, że każdy element systemu jest zasilany tą samą informacją. W systemach uzbrojenia, zwłaszcza w I B C S-ie, koncepcja sieciocentryczności poszła krok dalej. To znaczy nie tylko wszyscy wiemy, mamy tę samą informację, tylko potrafimy tę informację użyć w sposób optymalny w stosunku do ewentualnego zagrożenia. Czyli potrafimy, każdy element systemu, posiadając tę samą wiedzę, jest w stanie współpracować z dowolnym innym elementem systemu. Tłumaczenie, wytłumaczenie w kilku słowach sieciocentryczności, zwłaszcza w obronie powietrznej, jest bardzo skomplikowanym i długotrwałym. Byśmy tutaj spędzili kilka godzin na wykładach teoretycznych. Natomiast w porównaniu do, do, do systemów miejscocentrycznych, czyli te, które mamy w tej chwili, gdzie przywiązaną mamy wyrzutnię do, do radaru i praktycznie obrona powietrzna składa się z takich małych wysepek połączonych ze sobą jakąś świadomością sytuacyjną, no w naszym przypadku sieciocentryczności daje nam tę możliwość, że każdy efektor, czy może inaczej, każdy sensor, czyli każdy radar, który cokolwiek zobaczy, przesyła informację do, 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 do systemu i na bazie tej informacji dowolnie wskazana przez system, zaproponowana przez system wyrzutnia jest w stanie ten cel zniszczyć. Więc tutaj jest to amerykańskie, amerykańska idea any sensor, the best effector, to znaczy możemy optymalizować prowadzenie, prowadzenie walki z wykorzystaniem różnych środków rażenia, czy średniego zasięgu, czy w przyszłości krótkiego zasięgu.
Zamykając to pewną klamrą, mówimy o systemie, który zarządza całą siecią narzędzi, czyli wchodzących informacji i <laughs> wychodzących rakiet, powiedzmy tak upraszczając, i pod, tak rozumiemy tą sieciocentryczność. No i wspomniał Pan o krótkim zasięgu. I tutaj w zasadzie wypadałoby przejść od razu do takiej świeżej informacji, czyli do podpisania na tutaj właśnie w Kielcach na targach umowy ramowej dotyczącej właśnie systemu krótkiego zasięgu, systemu Narew.
no, który, co też należy zaznaczyć, wejdzie do tego systemu sieciowego zarządzania, to do tej sieci wymiany informacji i będzie stanowił kolejny element takiej wielowarstwowej obrony przeciwlotniczej. To zacznijmy od tego, co w zasadzie podpisano i czym jest Narew.
E, tak. Wczoraj e, rzeczywiście odbyła się ceremonia podpisania e, umowy ramowej na e, pozyskanie z systemu Narew, już bez, bez definiowania długości i nazwy konkretnej tej umowy, ponieważ ona jest bardzo skomplikowana. Co jest, co, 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 co warto podkreślić, to to, że jest to umowa, która w sposób prawny wiąże dwie strony, czyli zamawiającego Ministerstwo Obrony Narodowej i wykonawcę Polską Grupę Zbrojeniową, konsorcjum P G Z Narew, do realizacji systemu Narew czy programu Narew. W dalszej kolejności, jako konsekwencja zawartej wczoraj umowy ramowej, będą zawierane umowy wykonawcze na poszczególne komponenty systemu. Więc wczorajsza, wczorajszy, wczorajsze wydarzenie jest rzeczywiście bardzo ważnym krokiem do budowy zintegrowanej, wielowarstwowej obrony powietrznej. Nawet tutaj na targach możemy zobaczyć na wystawie zewnętrznej, że z lewej strony mamy VSHORAD, czyli elementy krótkiego zasięgu jak Noteć, Poprad, Pilica. Po prawej stronie vis-a-vis mamy system średniego zasięgu, Wisłę z nową wyrzutnią. No i elementem brakującym jest właśnie Narew, co się wczoraj dopełniło.
To może, czy możemy w ogóle powiedzieć o tym, co dokładnie określono? Bo jak rozumiem, określono pewne ramy programu. Wiemy mniej więcej, ile ma być baterii, ile ma tych jednostek ogniowych, czyli takich modułów, które mają funkcjonować w ramach tego systemu. Określono, z tego co wiem, mniej więcej również, ile jesteśmy w stanie wydać na ten, na ten program, chociaż są to takie dość szerokie widełki.
Umowa ramowa nie zawierała ceny, dlatego że, tak jak powiedziałem, w ramach realizacji umowy ramowej będziemy podpisywali umowy wykonawcze, czyli negocjacje, w tym negocjacje cenowe są jeszcze przed nami i nie warto byłoby teraz po-, po-, mówić, ile mamy pieniędzy, ponieważ negocjacje mogłyby nie doprowadzić do, do, do pozytywnego rozwiązania. Natomiast sama umowa wskazuje nam, w jaki sposób będziemy kontraktowali kolejne elementy czy kolejne, kolejne komponenty systemu Narew w, w ramach właśnie realizacji umów wykonawczych. Ona opisuje warunki prawne, ona opisuje również sposób zarządzania tym projektem, no bo trzeba, trzeba zdawać sobie sprawę, że program Narew będzie wysoce skomplikowanym systemem, nie tylko z punktu widzenia technicznego, ale również z punktu widzenia zarządczego. Liczba komponentów, sposób złożoności, może inaczej, złożoność tego systemu, zależności pomiędzy nimi jest na tyle skomplikowane, że nie można tego załatwić jedną umową. No, Podpisanie jednej umowy na dostawę całego systemu niesie za sobą ryzyko niepowodzenia. No my w ten sposób próbujemy zmniejszyć ryzyko niedostarczenia któregokolwiek z komponentów, ponieważ będziemy w stanie zarządzać każdym z tych komponentów oddzielnie.
Czyli mówimy z, z tego, co się orientuję, o kilkunastu takich umowach, które zostaną zawarte w ramach tego całego programu, w ramach tego szkieletu, który został zdefiniowany podpisaniem tej umowy pomiędzy Ministerstwem Obrony Narodowej i Polską Grupą Zbrojeniową.
Tak, planujemy kilkanaście umów wykonawczych one, na, na poszczególne komponenty systemu Narew. Dodatkowo również będziemy zawierali umowę na zarządzanie tym projektem, jak również integrację poszczególnych elementów. To są bardzo skomplikowane przedsięwzięcia czekające zarówno nas, Ministerstwo Obrony Narodowej, jak i Polską Grupę Zbrojeniową. Zarządzanie tak dużym programem, tak bardzo złożonym programem wymaga przede wszystkim pomysłu, a po drugie zasobów ludzkich, które w czasie realizacji tego programu muszą być no, w miarę stabilne. Nie, nie, nie mogą być zmiany na, na elementach, na, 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 na poziomach zarządczych zbyt częste, no bo, no bo brak kontynuacji, kontynuacji takiego całego projektu. Oprócz, oprócz tego w ramach programu Narew będziemy budowali potencjał przemysłowy w, w spółkach konsorcjum P G Z Narew, co też nie jest bez znaczenia. Całe, całe postępowanie objęte jest procedurą tak zwaną P I B P, czyli podstawowego interesu bezpieczeństwa państwa, i na koniec dnia my powinniśmy zapewnić czy uzyskać należyty transfer technologii, który umożliwi nam w przyszłości przede wszystkim budowę systemu, jego modernizację i jego utrzymanie w całym cyklu życia.
No z tego, co się orientuję, to tym kluczowym elementem jest efektor, czyli rakieta, która będzie spełniała wszystkie wymagania i będzie mogła być produkowana czy koprodukowana w Polsce.
Tak, jest to jednym, jest to jeden z ważniejszych elementów, tylko trzeba pamiętać, albo warto podkreślić, że przy, przy projektowaniu systemu w sposób komponentowy każdy komponent gra rolę. Owszem, najtrudniejsza umowa, która nas czeka, to jest umowa na efektor. No, z drugiej zaś strony system bez węzłów łączności nie zadziała, system bez kabin dowodzenia nie zadziała. I tutaj staraliśmy się, aby rozwiązania, które w tej chwili stosujemy w Wiśle, między innymi w obszarze mobilnych węzłów łączności, kabin dowodzenia, czy nawet tych pojazdów, które możemy zobaczyć na tegorocznych M S P O, żeby był tożsamy. Dzięki temu nie będziemy musieli no, szukać gotowych rozwiązań. Owszem, największą niewiadomą w całym, w całym równaniu pod nazwą Narew jest, jest efektor, ale myślę, że z tym sobie też poradzimy.
Czyli tak podsumowując, To, tą całą kwestię. Mamy tutaj podpisaną już umowę, która określa tą, tą strukturę planowania, zarządzania całym projektem i tą przestrzeń, w której będą podpisywane kolejne umowy dotyczące konkretnych, że tak powiem, komponentów tego systemu, można powiedzieć, że modułów, czyli tam dowodzenia, systemu łączności, wymiany danych, sensorów, o których Pan wspominał, że są bardzo istotne. No i na końcu tej, te, tego elementu, który wykonuje ostateczne zadanie, czyli wyrzutni wraz z pociskami. No i tworzy to jakąś strukturę, która, jak zrozumiałem, ma być też możliwie kompatybilna z Wisłą, no bo to na pewno uprości nie tylko, że tak powiem, zakup i, i planowanie tego, tego projektu od strony tej techniczno-organizacyjnej, ale też w przyszłości zdecydowanie ułatwi eksploatację.
Tak, no tutaj punktów styczności pomiędzy Narwią a Wisłą w tej chwili będziemy mieli bardzo dużo. Zresztą w momencie, tak, tak naprawdę po dniu wczorajszym nie powinniśmy mówić oddzielnie o programie Wisła i programie Narew, tylko powinniśmy mówić o zintegrowanym, wielowarstwowym systemie O P, e, dlatego że tutaj rola i zadania krótkiego i średniego zasięgu zaczynają się zacierać. Te, te oba systemy mają być po pierwsze w pełni zintegrowane, a po drugie mają się uzupełniać, to znaczy poziomy, na których mają być zwalczane ewentualne zagrożenia, mają się uzupełniać. Nie ma, nie ma możliwości zapewnienia bezpieczeństwa do pewnego poziomu. No bo jeżeli potencjalny przeciwnik będzie wiedział, że nasze rakiety latają do poziomu X, no to pojawi się na poziomie X plus jeden. Natomiast jeżeli będzie miał świadomość, że naprawdę do, do, do bardzo dużej wysokości jesteśmy w stanie e, zagrozić mu naszymi rakietami i to bez znaczenia, czy to będą rakiety Narwi, czy to rakiety Wisły, no to, to znaczy, że zbudowaliśmy komplementarny system. Nawiązując jeszcze troszkę do umowy ramowej, chciałbym podkreślić, że ta umowa zawiera również w sobie konkretne daty, do kiedy musi się zakończyć realizacja czy, czy zawieranie umów wykonawczych. To nie jest moment, w którym, że może inaczej, wczorajsze podpisanie umowy to nie jest moment bez określonego końca. My wiemy mniej więcej, kiedy chcemy, kiedy chcemy odbyć pierwsze strzelanie i tak jak wcześniej, wcześniej przekazywałem, dwa tysiące dwudziesty szósty rok to jest moment, w którym byśmy chcieli strzelić pierwszym task force'em zintegrowanej, zintegrowanego systemu obrony powietrznej i dlatego też w umowie ramowej określiliśmy, do kiedy które umowy muszą być zawarte.
tak aby, aby to, to wypełnić, ten, ten, ten warunek spełnić.
Czyli, jak rozumiem, mamy ściśle określony okres na realizację tej, tej umowy, więc rozumiem, że jest pan w stanie określić, kiedy ten system powinien zacząć wchodzić do sił zbrojnych.
Tak, jesteśmy, jesteśmy na tym, na tym etapie, kiedy definiujemy najpierw harmonogram zawierania umów wykonawczych, a następnie harmonogram realizacji umów wykonawczych. Tylko tak jak powiedziałem, dwudziesty szósty rok jest dla nas rokiem kluczowym, dlatego że w tym momencie chcemy przetestować, może inaczej udowodnić, bardziej nie przetestować, bo, bo system sam w sobie już jest przetestowany. Chcemy sprawdzić, czy polski, polski pomysł na obronę powietrzną rzeczywiście, nie, tak nie powiem. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku chcielibyśmy pokazać, że pomysł na integrację systemu krótkiego i średniego został zrealizowany.
No to nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć, żeby udało się osiągnąć ten planowany efekt i żebyśmy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zobaczyli działający system zintegrowany Narew i Wisłę działającą razem.
Taki jest plan, aczkolwiek pierwsze, pierwsze symptomy zintegrowanej obrony powietrznej będą już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, kiedy dostarczymy pierwszy dywizjon systemu Wisła do, do, do wojska. To jest moment, w którym wojsko będzie starało się wykorzy-, optymalnie wykorzystać możliwości, jakie daje nowy system, ponieważ otwarta architektura systemu I B C S daje możliwość wpinania kolejnych efektorów czy kolejnych sensorów. My już w ramach programu Wisła integrujemy na przykład radar Bystra, tylko po to, żeby zasilać dodatkową informacją cały system, bo niekoniecznie musimy promieniować radarem Patriota, żeby, żeby strzelić do, do celu, który może być dla tego radaru na przykład niewidoczny. Uzupełnienie tego, tego pola widzenia o, o radar Bystra no, zapewni nam dużo większe możliwości operacyjne i myślę, że słuszność decyzji o wyborze I B C S-u będziemy mogli już pokazać w dwudziestym trzecim roku.
No i mam nadzieję, że będziemy mogli e, potwierdzić ten sukces. E, na to czekam, tego panu życzę. Dziękuję bardzo. Do widzenia panu i e, żegnam również państwa i zapraszam na kolejne skanery Defence dwadzieścia cztery.